Jo. Siemano, tu Eks, kanał Łowców Niewygód. Słuchajcie, jestem sobie wakacyjnie na jakimś tam krótkim wyjeździe. No i tak sobie pomyślałem, że zreferuję Wam pewien temat, który na pewno przysparza niemałej ilości łowców oraz innych rajderów wszelkiej maści e, niemało kłopotu, a są to kamienie. Wszelkie podjazdy, zjazdy kamieniste, gdzie mamy luźne e, podłoże, sprawiają szereg problemów i widziałem masę gleb oraz masę problemów e, z tymi podjazdami na przykład, gdzie się ludzie wywalali, nie byli w stanie podjechać. W paru słowach, tak na szybko, kilka uwag i moich rad.
O. Kurde, jakbym rzeką jechał. A, kurde.
Jazdę po kamieniach zasadniczo podzieliłbym na jakieś trzy typy. Po pierwsze są to podjazdy, po drugie są to zjazdy, a po trzecie można powiedzieć, że to jest jakaś taka ekstremalna już jazda i raczej do niej nie będziemy się za wiele odnosić, ale powiedzmy jazda gdzieś po potokach, przejazdy wodne z kamieniami, czy też powiedzmy jakieś trawiaste podjazdy, gdzie występują jakieś tam skały i kamienie. To jest taki trzeci typ, o którym najmniej powiem, ale te dwa, trzy podjazdy i zjazdy na takich luźnych kamyczkach, jak tutaj, o, tego typu, no to o tym Wam będę chciał dzisiaj opowiedzieć.
Schowaj się trochę, bo mogę rzucić kamieniami. Schowaj się trochę.
Podjazdy e, są dosyć trudne po takich luźnych kamieniach. Są różne szkoły. Jedni twierdzą na przykład, że można podjeżdżać z trakcją e, taką offroadową, gdzie ten motocykl powiedzmy sobie troszeczkę tam e, zdławi e, to koło, ale pomaga nam utrzymać taką ciągłość trakcji. Ja natomiast jestem troszkę z tej szkoły, gdzie uważam, że trakcja pod, na podjazdach powinna być na zero.
Dlaczego? Dlatego, że to nam pozwala tak naprawdę czuć uślizgi koła. Jeżeli e, mamy w miarę wyczuty motocykl, jeżeli wiemy o tym, e, na ile możemy sobie pozwolić, to ta ciągłość e, manetki, kiedy gazu, kiedy mamy możliwość panowania nad nim w pełni, kiedy nic nas nie odcina, e, moim zdaniem jest lepszym rozwiązaniem. Trakcje wszelkiej maści, nawet te super offroadowe, nawet te, które tam pomagają i tak dalej, na luźnych kamieniach według mnie dają bardzo często sprzeczne sygnały. Nie do końca wiemy, co się dzieje z tylnym kołem, co się dzieje z nawierzchnią, po której jedziemy. Zdarzają się sytuacje, kiedy ta nawierzchnia będzie na tyle luźna, że zamiast nas wykopywać i pozwalać nam jechać do przodu, to nas będzie zdławiała i zakopywała. Kiedy te kamienie rzeczywiście będą bardzo takie luźne e, i na przykład głębokie. Gdzieś tam przy rzekach często zdarzają się takie otoczaki, gdzie uwierzcie mi, z trakcją nie wyjedziecie z tego. Trzeba mieć po prostu pełną manetę, pełen gaz e, do tego, żeby się wydostać czasami z bardzo luźnych kamieni. Temat podjazdów. Podjazdy, słuchajcie, są dosyć niełatwe. Dlaczego? Dlatego oczywiście, że cały czas nam ucieka dupa, cały czas ten tyłek nam gdzieś zamiata na luźnych kamieniach. Najważniejsza rzecz jest taka, żeby jechać w miarę równym gazem e, i trzymać to tempo cały czas, nie zwalniać. W momencie, w którym mamy, widzimy jakąś przeszkodę, to mamy dwie opcje. Albo tą przeszkodę przeskoczyć, najechać na nią. Druga opcja jest ją ominąć. Na podjeździe to bywa dosyć trudne. Bardzo wa- ważne i istotne jest dlatego, żebyście potrafili wybrać, patrzeć bardzo wysoko do przodu i wybierać już, planować swoją ścieżkę od góry. Dlatego, że bardzo często na takich podjazdach kamienistych spływa nimi bardzo często woda, są jakieś żleby, są miejsca, gdzie trzeba przeskoczyć albo wielkie głazy, które trzeba ominąć. Bardzo istotne jest to, żebyście już zawczasu wybrali sobie trajektorię do góry, którędy chcecie jechać i jak to będziecie robić. Wybieranie w trakcie jazdy zazwyczaj kończy się porażką. Nagłe zmiany kierunku zazwyczaj są problematyczne, dlatego że luźne kamienie sprawiają, że nagła zmiana kierunku, przechył motocykla, chcecie dodać gazu, żeby gdzieś przeskoczyć, żeby nas was za mocno nie, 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 nie zmuliło i jest odjazd dupy na bok i jest jakaś tam gleba, wywalenie, położenie motocykla i tak dalej.
O kurde.
I potem też się pojawiają problemy, bo ruszenie pod górkę na luźnych kamieniach wcale nie jest takie proste. Więc bardzo, bardzo ważna rzecz, przynajmniej według mnie. Wyłączajcie, wyłączajcie ee, trakcję. Numer jeden. Kwestia opony. Wiadomo, nie ma co ukrywać. Im bardziej opona jest terenowa, tym na kamieniach będzie się lepiej odpychać. No i taka jest prawda. Ale uwierzcie mi, że to nie jest też tak, że oponą szosową nie da rady przejechać po luźnych kamieniach, jest, jest to jakiś problem życia nie do zrobienia. Po prostu, po prostu jest to dużo trudniejsze. Kolejna rzecz związana z oponami szosowymi, albo powiedzmy takimi dualowymi, bardzo okrągłymi, jest taka, że one najczęściej są mniej odporne, chociaż to też bywa różnie, ale mniej odporne na uszkodzenie na takich ostrych kamieniach. E, no, tu nie są jakieś strasznie ostre, ale bywają bardziej ostre. Opony terenowe, a powiedzmy nawet bym powiedział takie adventure'owe terenowe. Zobaczcie, jak ta tutaj na przykład za mną, to jest to Rally Z. Ona ma po prostu wielkie bloki gumy. E, przez to jest mniej narażona na uszkodzenia na kamieniach. Tego typu opony właśnie, gdzie ta guma jest duża, twarda, gdzie e, no ona się po prostu tam gdzieś, ona według mnie tak naprawdę, tego typu opona jest stworzona właśnie do jazdy po kamieniach. Ona się średnio nadaje na wszelkie takie terenowe ścieżki u nas w Polsce. Na suchym takim podłożu ona sobie radzi świetnie, trudno jest ją przebić, trudno jest ją zniszczyć. No i się mało zużywa. I tutaj naprawdę ta opona ma sens. Według mnie w Polsce ma sens dużo mniejszy. Czyli pierwszy, numer jeden, brak trakcji. Numer dwa, wybierzcie sobie właściwą trajektorię, właściwy kierunek, którędy chcecie jechać, czyli na tym podjeździe. Te podjazdy często bywają długie. Na motocyklu, słuchajcie, ustawiamy się w ten sposób, że staramy się balansować. Tutaj nie ma niestety reguły jakiejś specjalnej, że przenosimy ciężar na tył albo przenosimy ciężar na przód, ponieważ zmienność tego terenu jest bardzo duża. Mamy bardzo często jakieś zjazdy, podjazdy, przeskoki, kamienie, głazy, coś, co trzeba wskoczyć, przejechać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie tylko o jednej zasadzie. Jeżeli przenosimy ciężar na przód, odciążamy tył. Jeżeli odciążamy tył, ten tył zaczyna nam bardziej zamiatać, on po prostu bardziej odjeżdża. Jeżeli przeniesiemy ciężar na tył, odciążamy przód, dzięki temu mamy możliwość czasami przeskoczenia, łatwiejszego wskoczenia na jakąś półkę, na jakąś krawędź. Tyle, że zbyt duże przeniesienie ciężaru na tył również może sprawiać, że, no, tym bardziej w niektórych motocyklach, jak jeszcze dociążymy tył jakimś bagażem, może sprawiać, że przód będzie troszeczkę zbyt lekki, a to oznacza, na przykład w sześćset dziewięćdziesiątkach jest taka sytuacja, że jak dowalimy bagaż, z tyłu mamy bak, siądziemy jeszcze mocno do tyłu, albo przeniesiemy swój ciężar mocno do tyłu, to przód będzie nam się potrafił pionować. Tam, gdzie złapie trakcję, na jakiejś skale, na czymś tam będzie nam pionował. Przód będzie nam próbował myszkować, czasami uciekać. Więc ta nasza praca na motocyklu tak naprawdę musi być pewnym wyważeniem między tyłem a przodem. Ja na przykład czasami w niektórych momentach wręcz prawie siadam, tam gdzie potrzebuję zwiększyć trakcję, na motocyklu do tyłu. No ale na takim motocyklu powiedzmy jak ten, nie? Na sześćset dziewięćdziesiątce pewnie troszeczkę inaczej bym pracował. Eee, na innych, w innych sytuacjach mogę przenosić ciężar na przód. Tak? Więc to wszystko zależy. Zasadniczo bardzo ważne jest na tego typu podjazdach, tam gdzie macie właśnie ostre krawędzie, gdzie są skały, kamienie, żebyście pilnowali żeby ten nacisk na przód nie był w razie czego zbyt duży. Tam tak naprawdę nacisk na przód, z jednej strony potrzebujemy trakcji na przodzie, to jest prawda, ale z drugiej strony pamiętajcie o tym, że uderzanie przodem w kamienie, które są duże, wystające, a tych kamieni tutaj zawsze jest dużo, to jest ryzyko uszkodzonej felgi, ryzyko kapcia, e, no i tyle tak naprawdę, tak? E, no i to, że tutaj pozostaniecie po prostu na bardzo, bardzo długo. Tam, gdzie macie możliwość na przykład przyspieszenia, jest bardziej równo, e, gdzie jest jakieś wypłaszczenie, gdzie nie musimy wjeżdżać w górę, wykorzystujcie te elementy do tego, żeby się napędzić, żeby złapać tą trakcję, napędzić, a więcej na przykład czasami wjedziecie rozpędem. Bywają takie sytuacje, że gdzieś jest twardziej, a gdzieś jest bardziej luźno. Tam, gdzie jest twardziej, rozpędzajcie się, wykorzystujcie te miejsca. Tam, gdzie jest luźniej, będzie wam trudniej. Więc tam starajcie się jechać w miarę równym gazem, po to, żeby was po prostu nie zmieliło, gdzieś tam nie wywaliło i tak dalej, i tak dalej. Bardzo istotną rzeczą, słuchajcie, są sztywne ręce. Znaczy może nie tyle sztywne, co silne ręce. Tak naprawdę, bo źle powiedziałem, bo sztywne to jest trochę coś głupiego, ale silne ręce, e, które pozwalają nam, że z jednej strony balansujemy motocyklem, trzymamy to w miarę stabilnie i, i miękko, ale z drugiej strony ręce muszą być na tyle silne, żeby żadne kamienie nie wyrwały wam kierownicy. Ponieważ bardzo często zdarza się, że na przykład o, na taki kamień jak ten wystarczy, że najdziecie przodem albo na jakiś większy, on wam ucieknie spod przedniego koła i kierownica wam ucieka. To samo się dzieje z tyłem. Tył nagle bujnie. E, to się dzieje na luźnych kamieniach. Dlatego bardzo, bardzo istotne jest to, żebyście wy byli własnym amortyzatorem skrętu. Pozwalali na różnego rodzaju luźną pracę motocykla, żeby on jechał tam, gdzie chciał, żeby to wszystko było płynne, żebyście nie stali sztywno jak kołek, bo to na pewno się nie uda. Ale z drugiej strony musicie mieć na tyle silne ręce, żeby nie pozwolić, żeby ta kierownica wam uskakiwała, gdzieś została wyrwana. I to jest tak naprawdę clue całości podjazdów terenowych, takich po kamieniach. Na tyle muszą być silne ręce, na tyle musimy panować, ta pozycja musi być taka dosyć mocno atakująca, żeby tutaj nie było sytuacji, że nam tą kierownicę gdzieś wyrywa. Bardzo, bardzo pomagają amortyzatory skrętu przy jeździe po kamieniach, uwierzcie mi. Druga kwestia to jest, są zjazdy po kamieniach, po luźnych kamieniach. Tutaj temat w moim odczuciu bywa nawet trudniejszy czasami niż, e, nie zawsze, ale powiedzmy bywa nawet czasami trudniejszy niż podjazdy. Bo o tyle, ile podjazdy są w miarę bezpieczne, bo co najwyżej może was gdzieś zawinąć, może się wywrócić, no i potem będzie problem. O tyle zjazdy po luźnych kamieniach w dół, po jakichś dużych wypłaszczeniach, bywają mocno problematyczne. Złote zasady z wszelkich zjazdów to są takie, jeździmy, zjeżdżamy na niskich biegach, tak? W zależności od tego, jak duże mamy nachylenie. Dwójka, jedynka czasami, no rzadko trójka.
Uwaga, mijam cię.
E, hamujemy silnikiem tyle, ile się da. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że ta góra może się okazać dosyć długa, którą będziecie chcieli zjeżdżać. Ja na przykład dziś wczoraj zjeżdżałem z jakichś dwóch i dwóch, dwóch tysięcy dwustu metrów po właśnie takich luźnych kamieniach. E, I sytuacja była taka, że tak naprawdę jeżeli nie zjedziemy na biegu z tej całej długiej góry, tylko będziemy sobie dohamowywali, no to dojdziemy do sytuacji, w której tylny hamulec, przedni hamulec po prostu możemy zagotować. Zaklinuje się, zakleszczy, spalimy tarczę, spalimy klocki i będzie problem dosyć duży. E, dlatego zjeżdżajcie na niskich biegach. Pozwoli wam to lepiej panować nad motocyklem, no i pozwoli oszczędzić wszelkiej kwestii problem z zagotowaniem hamulców. Druga kwestia. Hamujemy hamulcem przednim. Nie bójcie się tego. Mnóstwo ludzi myśli, że jeżeli zjeżdżamy w dół, a tym bardziej po kamieniach, to już w ogóle przedni hamulec to jest jakaś katastrofa. Nie. Zjeżdżamy na przednim hamulcu. Staramy się tym hamulcem dohamowywać na, na granicy poślizgu. W luźnych kamieniach jest tak naprawdę nie jest wcale trudno i źle. Ten poślizg nawet w luźnych kamieniach, on jest chwilowy. To są sekundy czy ułamki sekund. Nie bójcie się tego. To nie jest tak, że wam zablokuje koło i gdzieś tam pojedziecie i tak dalej. Druga kwestia to jest A B S. A B S, y, bardzo przydaje się A B S tak zwany terenowy, czyli A B S o takiej zmniejszonej czułości działania, y, tylko na przednim kole. Tyłem spokojnie możemy sobie dohamowywać, wgryzać się w te kamienie, y, a przodem jak najbardziej sobie dohamowywać na tyle, na ile na granicy przyczepności. To nam bardzo, bardzo pomaga. Współczesne motocykle posiadają ten A B S terenowy i to w wszystkich zjazdach, takich właśnie, gdzie ta, ta nawierzchnia jest luźna, bardzo, bardzo się fajnie sprawdza. No i trzecia, słuchajcie, taka rzecz najważniejsza, bardzo podobnie jak przy podjazdach, tak samo jak na zjazdach, sytuacja jest taka, że, y, nasze ręce są tutaj bardzo, bardzo istotne. Blokujemy na tyle, na ile możemy, żeby nam nie wyrywało kierownicy. Nie możemy jeździć sztywno jak kołek, ale musimy mieć bardzo silne ręce i nie pozwolić na to, żeby wszelkie kamienie nam tą kierownicę wybrały. To my tutaj na tych luźnych kamieniach nadajemy tor, w którym chcemy jechać. Troszeczkę jest to odwrotnie niż w piachu. W piachu mniej więcej wyznaczamy kierunek, a piach troszeczkę nas tam potrafi poprowadzić. Tutaj musimy sami potrafić wybierać ten tor, którym jedziemy. I ta sama historia co z podjazdem. Zjeżdżając również patrzcie daleko w przód i wybierajcie ścieżkę najwłaściwszą dla siebie, dlatego że mogą być głazy, różnego rodzaju rozpadliny i jakieś sytuacje, nie?
No. Takie okamyczki czasami są. Albo i większe. Te, słuchajcie, tak naprawdę są nawet dosyć łatwe, można powiedzieć, dlatego że one ani nie są jakoś specjalnie ostre, e, ani nie są na, tak naprawdę jakieś problematyczne, że się kręcą, obracają i tak dalej, więc nie są to żadne okrąglaki. One tak naprawdę dają nam w miarę trakcję. Oczywiście przesuwają się, jak tam koło trochę zamieli i tak dalej. Natomiast to nie są wcale najtrudniejsze kamienie. Według mnie najtrudniejsze są albo bardzo ostre kamienie, tam gdzie tak naprawdę jest duże ryzyko kontuzji, gdzie możemy po prostu mm, upadając zrobić sobie krzywdę. Albo druga opcja jest taka, że to są tak zwane otoczaki. Otoczaki, słuchajcie, takie typowo rzeczne albo jakieś takie morskie, są naprawdę dużym problemem. Jak w nie wjedziecie, to jest naprawdę duży, duży problem, żeby z nich wyjechać. One najczęściej są, to są duże hałdy tych otoczaków. Jak jest mało, to się dokopiecie do normalnego gruntu i się wyjedzie, ale jak jest powiedzmy taka jakaś warstwa pół metra tych otoczaków, no to to jest, bywa ciekawiej niż, niż w kopnym piachu, naprawdę, uwierzcie. Wcale tak ten motocykl się nie odpycha, tam naprawdę trzeba duży ogień. Eee, No, no i te kamienie są śliskie bardzo i, i to wcale nie chce tak za bardzo, za bardzo iść, nie? Także żeby jeździć po takich otoczakach, no to naprawdę tutaj trzeba dużo mocy. Eee, No i tak, tak, no nie widzę tej jazdy za bardzo. Jak dotąd. Parę razy mi się zdarzało, że gdzieś tam były jakieś rzeki, że podjechałem, albo morze, żeśmy się wbijali na jakąś dziką plażę nadmorską, no i tam powiedzmy tego typu kamienie się pojawiały, no i podjechałem bliżej, potem musiałem z tego wyjeżdżać, no czasami koledzy wyciągali, bo e, no, w tym się człowiek naprawdę zakopuje. No i ostre kamienie to też bywa problem, tak? Jakieś takie skały. Skały też są problemem, kiedy są mokre. Kiedy są suche, to ta przyczepność jest, no i raczej kłopotem jakimś tam specjalnym nie jest. No dobra, ale jaki mamy trzeci typ? Jakby powiedzmy całościowo można powiedzieć, no to jest trochę mój wymysł, ale trzeci typ mm, terenu kamienistego. Według mnie są to wszelkiej maści tereny, które niekoniecznie są super podjazdem, one mogą nawet iść po płaskim, e, ale są jeszcze bardziej problematyczne niż taki typowy podjazd kamienisty jak tutaj. No, pewnie aparat wam mocno wypłaszcza, więc, więc nawet nie widzicie, że to jest jakiś specjalny podjazd, wcale nie taki jakiś bardzo łatwiutki. Eee, ale czasami bywają, słuchajcie, tereny chociażby takie jak koryto strumienia, koryto rzeki, gdzie też jedziemy po kamieniach. I tutaj bywa szereg, szereg różnych problemów. Na przykład, jeżeli mówimy o jakimś korycie rzeki, którym musimy przejechać wzdłuż, nie w poprzek, ale wzdłuż. Poprzek też bywa czasami trudno. Po pierwsze, jeżeli tej wody jest mało, ona y, troszeczkę stoi, troszeczkę płynie, to zwróćcie uwagę na wszelkie zazielenienia, tam gdzie jest płytko, dlatego że tam bardzo możliwe, że osadziły się glony i, i te glony to jest jak lodowisko. Tam tak naprawdę ludzie glebowali i glebią zawsze. Pamiętam taki filmik z Dakaru, gdzie Zawodnicy wchodzili w zakręt przed betonowy mostek, taki, przez który przepływała woda. On był cały w glonach. Wszyscy, praktycznie co jeden mąż, wywalali takiego dzwona, że hej. Więc zwracajcie na to uwagę, czy nie ma jakichś zazielenień. Czasami jak macie jakiś przejazd, e, na przykład w poprzek, to, to nawet wejdźcie nogami, zobaczcie, czy nie jest ślisko. Kamienie pokryte glonami wszelkiej maści, bo nie tylko są jakieś betonowe przejazdy i tak dalej, są po prostu śliskie na maksa. Kolejna rzecz. Jeżeli jedziemy wzdłuż takiej rzeki, bo mamy, mamy, mamy jakiś taki, to był jakiś trudny przejazd, bardzo, bardzo ważna jest tak naprawdę strategia przejazdu, czyli musicie patrzeć daleko i z daleka już wybierać trajektorię swojego, swojej trasy. Trochę to przypomina taką jazdę trialową. Ja wiem, że większość z Was raczej tego nie doświadcza albo nawet nie próbuje, ale na przykład mi się zdarzało. Parę razy żeśmy jechali korytem takiej wyschniętej rzeki, gdzie trochę płynęła woda, na przykład w Hiszpanii, bo tak po prostu prowadziła droga. Prawdą jest, że tam właśnie wywróciłem motocykl właśnie na takich glonach i zrobiłem dziurę gdzieś tam w silniku. Taka sytuacja miała miejsce, tak, no ale poradziliśmy sobie i pojechaliśmy dalej. Tym niemniej, tam jest bardzo istotne to, jak wybierzecie swoją drogę. Czasami w jednej stronie bywa łatwiej, z drugiej trudniej. Czas, nie wszystko wiadomo. To są bardzo trudne rzeczy. I druga, słuchajcie, bardzo ważna rzecz w takiej sytuacji, kiedy jeździmy po takich dużych kamieniach, czy to jest w rzece, czy gdziekolwiek indziej, róbmy to, co uczył nas ostatnio Endurak, czyli bądźcie przygotowani na zeskok w którąkolwiek ze stron motocykla. To, co on pokazywał, czyli zeskakujemy, zeskakujemy bardzo głęboko, ponieważ je, jadąc po kamieniach, takich większych na przykład, możemy nogą zarówno trafić na wierzchołek tego kamienia, jak i na dołek, na rozpadlinę pomiędzy kamieniami. I to może być na przykład kilka, dwadzieścia trzydzieści centymetrów różnicy. Mało kto z Was ma na tyle długie nogi, żeby sięgnąć. Większość po prostu nie sięgnie i będzie i wywali się. W związku z tym zeskakujcie od razu głęboko, z założeniem, że wpadniecie w jakąś rozpadlinę czy gdziekolwiek tam indziej. I jeszcze lepszym pomysłem jest, jadąc po tych dużych kamieniach gdzieś tam, patrzcie już, w tu, na którym kamieniu się podeprzecie, tak? W razie czego. Czyli jadąc, wybieram już kamień, że jeżeli tu mnie zachwieje, to ja postawię nogę tam. To jest bardzo, bardzo istotne. Eee, trudny temat tak naprawdę. Ja widziałem ostatnio Enduraka. Wrzucę wam filmik, jak e, leciał sobie, leciał, trudne słowo, ale trudno powiedzieć, czy on leciał, ale na pewno próbował przebić się przez koryto e, rzeki takiej, na, na terenie prywatnym zaznaczę. E, koryto takiej rzeczki gdzieś tam po takich dużych głazach i uwierzcie mi, to jest naprawdę wymęczające i trudne. To na pewno nie jest jazda adventure'owa, bardziej enduro trial.
Mm, ale zdarzają się takie sytuacje, albo mogą się zdarzyć, tak? I taka umiejętność myślenia o tym, co się robi, jest bardzo, bardzo istotna. Jazda po dużych kamieniach wymaga od nas bardzo dużego skupienia i planowania trasy oraz patrzenia, gdzie możemy się zatrzymać, jak możemy się podeprzeć, zanim się sta- zrobi problem. Czyli startuję, widzę mniej więcej dokąd, którędy pojadę, widzę, gdzie jest łatwiej, widzę, gdzie jest trudniej. Tam, gdzie jest trudniej, już planuję sobie moje podparcie nogą. Tak? Bardzo, bardzo istotne. Co jeszcze, słuchajcie, odnośnie kamieni? Bywają podjazdy takie trawiasto-skaliste. I to jest bardzo, bardzo trudny temat. Ja parę razy próbowałem, mi się parę razy również nie udawało. Gdzieś tam miałem swoje porażki właśnie przy takich podjazdach. Natomiast parę razy się udało moim kolegom takie podjazdy zaliczyć. I według mnie bardzo, bardzo ważne jest w takim podjeździe umiejętność właściwego czytania terenu oraz szybki balans. Tak naprawdę to jest chyba clue sprawy. No i nie pozwólcie, że motocykl wam zgasł, tak? Ponieważ jakby ta, to zróżnicowanie terenu pomiędzy trawą a kamieniami sprawia, że czasami musimy tym gazem umieć właściwie pracować. Są motocykle, które robią to bardzo łatwo, albo przynajmniej dużo łatwiej niż inne. Na przykład są to wszelkie maści stare single, które mają charakterystykę takiego traktora albo diesla, trudny do zdławienia, a jak jeszcze zapodamy tam jakąś wielką zębatkę z tyłu, to w ogóle po prostu on się sam praktycznie wczołguje na takie podjazdy, czy to one są kamieniste, czy jakiekolwiek inne. Eee, ale są też motocykle, słuchajcie, które mają lekki wał, które mają ciężki przód na przykład, a lekki tył. O, na przykład L C osiem jest takim motocyklem, który według mnie podjazdy robi tylko i wyłącznie z takie luźne, kamieniste czy i, i tak dalej, robi głównie z gazu. Mm, trudno jest nim zrobić podjazdy po prostu jadąc małym gazem, pyrkając na balansie, gdzieś tam sobie przeskakując i tak dalej. To absolutnie nie jest jazda jakaś super trialowa, ponieważ on tak zrywa przyczepność, tak mieli kołem, a są dwie opcje, albo zmieli ci kołem, albo ci zgaśnie. Oczywiście można zapodać na przykład do L C osiem wielką zębatkę, która sprawi, że ten motocykl będzie miał tego momentu z samego dołu o wiele, wiele więcej i będzie łatwo dźwigał przód i tak dalej. No zresztą Durak jeździ na dosyć dużej zębatce. Ale no wydaje mi się, że to i tak nie zmienia tej charakterystyki tak w pełni. Nie? Znaczy daje nam trochę więcej, ale wcale nie sprawia, że ten motocykl nie zerwie szybko przyczepności. On naprawdę ma to do siebie, że jak tylko przekroczycie pewne obroty, tam chyba trzy tysiące, to on już zaczyna mielić tak, że, że, że motocykl wam odjeżdża. I tego typu motocyklami, motocyklami, które mają lekki wał, które szybko się wkręcają na obroty, wjeżdżamy po prostu rozpędem. Taka jest prawda. Mm, bo inaczej jest duże ryzyko, że gdzieś tam wam ten tył będzie zarzucał, no i będziecie mieli glebę. Jeżeli macie motocykle o charakterystyce starego singla, to możecie sobie jechać bardziej powoli, bardziej... Po prostu jest łatwiej na takich motocyklach i nie ma co tutaj gadać.
Wszelkiej maści dwucylindrowce są trudniejsze na, luź-, na luźnych, na podjazdach, taka jest prawda. Yy, są ciężkie i najczęściej właśnie mielą tym kołem o wiele bardziej niż wszelkie single. I dlatego się jeździ tym trudniej. A dodatkowo najczęściej mają jeszcze okrągłe opony, takie trudniejsze. Rzadko kto kiedy zakłada opony jakieś hardkorowe, terenowe. I tutaj właśnie, co tak z ciekawostki, tutaj się kłania na przykład Tenera T siedem. Jej charakterystyka tego silnika jest właśnie taka, że on naprawdę troszeczkę przypomina singla. Ona ma taki fajny, lekki dół i ona przy każdym strzale ruchu manetką podnosi ten przód i delikatnie nadaje moment na tylne koło. I to jest wielki, wielki plus Tenery T siedem. Po prostu ona pozwala dużo łatwiej na przykład dozować sobie, bawić się gazem, e, pracować na tego typu jakichś tam podjazdach. Inne motocykle robią to w moim odczuciu troszeczkę słabiej. I to w sumie chyba tyle, co chciałem Wam popowiadać tak na szybko. Mam nadzieję, że to się, te kilka uwag się komuś przyda. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się i do następnego. Pa, pa, cześć.